Mercedes W123 beczka. Co my mamy tutaj? Mamy dwusetkę w benzynie. To jest auto, które uważam, że zmotoryzowało świat. To jest auto, to jest tak samo rozpoznawalne jak Volkswagen Garbus i na wielu kontynentach, jak się, nie wiem, przegląda różne miejsca, samochody i tak dalej, to model W123 jest naprawdę, naprawdę bardzo popularny. Dlaczego jest u nas w salonie? Bo jest wyjątkowy. Wyjątkowy jest ze względu na kolor i wyjątkowy ze względu na stan. Ale najlepsze jest to, że to auto ma przebieg 56 tysięcy kilometrów. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, dlatego że jak ja miałem ten samochód, kiedy miałem 18-19 lat, miałem beczkę w 200 w dieslu z przebiegiem ponad 600, raz już przy niej był robiony silnik, to auto jeździło. Ale to auto służyło mi do pracy, do zarabiania, do tego, żeby rozkręcać firmę. A ten samochód ktoś kupił i co robił? Nic innego, tylko pielęgnował. Dokumentacja też jest fajna do niego, jakby pokazująca historię tego samochodu, ale faktycznie samochód, który jest 56 tysięcy ma przebiegu, jest w oryginale, jest niezużyty, jest, można powiedzieć, nowym Mercedesem, to jest to po prostu coś. Pokażę Wam, jak to auto wygląda w kilku miejscach, bo jakby znam te samochody bardzo, nie miałem tylko jednej beczki. Znam te samochody, wiem, na co patrzeć, wiem, na co się zwraca uwagę przy tych autach, gdzie pojawia się rdza, jaka to jest wersja. Jakby jak chcemy kupić takie auto, to często nam się wydaje, że mamy do czynienia z rodzynkiem i z małym przebiegiem. Niekoniecznie. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że po tych samochodach w ogóle nie widać przebiegu. I nawet jakby ktoś Wam pokazał, że dane auto ma przebieg, nie wiem, 100 parę tysięcy, a no przez lata jest to możliwe, że ktoś skręcił ten licznik i ma, nie wiem, 150 mniej, to nie zauważycie tego. Gwarantuję Wam. Były tak dobrze zrobione te samochody, że naprawdę, naprawdę one po prostu raz, że jeździły, druga rzecz, nie widać było tego zużycia. Co bym na początek pokazał? A, może pokażę też, jeżeli chodzi o wersję. Dlaczego? Bo mamy do czynienia z rocznikiem 78, czyli z tej pierwszej tak zwanej serii, no bo od 76 roku te samochody szły. One się charakteryzują tym, że jeżeli chodzi o ten przycisk, jest tak zwany grzybek. Późniejsze miały już takie płaskie, znaczy takie wyciągnięte jakby do góry, takie kominki. Następnie ta rączka charakteryzuje się z tym, że tutaj ten szyldzik też jest innego kształtu, że ma właśnie tego typu szyld, tę starego typu klameczkę. Chociaż tutaj już jest troszeczkę jeszcze inna. Pierwsze to były takie jak w przejściówkach, jak w 115.
Więc widać, że ten Mercedes już po trochu, po trochu ewoluował. Ale wiecie co? Najważniejsze jest to, że w tym aucie do jakiejkolwiek rzeczy się nie dotkniemy, co by to nie było, czy to będzie kierownica, przełącznik, fotel, deska i tak dalej, to naprawdę widać nowość tego samochodu. Taki prosty detal, jak się wsiada do tego typu aut, to tutaj jest taka uszczeleczka z tym słupkiem. To jest razem połączone. Normalne jest to, że jeżeli auto ktoś często wsiadał, wysiadał, użytkował, to po prostu wycierał się o to, tak? Czyli tak, po pierwsze, niezbyt duża osoba tutaj wchodziła do tego auta jako użytkownik. Następnie faktycznie to jest niewytarte. To jest jeden z tych elementów, na który się zwraca uwagę. Kolejny taki element, na który można zwrócić uwagę, no to właśnie taka klameczka tutaj, no to ktoś by powiedział, że jest to standard, że jakby wszyscy na to zwracamy uwagę, ale cofnę się do tego zdania powyżej. Nawet 200 tysięcy nie robi dla tych elementów różnicy w zużyciu. Może troszeczkę po klamce będzie widać, że ona będzie miała jakiś tam większy luz, ale uwierzcie mi, tak, to nie robi dla tego auta różnicy. Zawsze zwraca się uwagę na słupki, tutaj tak samo to się potrafi wytrzeć od słońca, zużyć, wypalić. Ja tak zachwycam się tym autem, bo często jest tak, że wsiadamy do jakiegoś auta, chcemy je kupić i jakby przynosi nas taka nostalgia do czasów, kiedy te auta właśnie jeździły po drodze, kiedy można powiedzieć marzyliśmy o nich, a nie stać nas było, bądź ich po prostu nie było. Bo to też w latach 90., nawet jakbyśmy chcieli kupić takiego Mercedesa, <laughs> pamiętam te czasy, no one szybko nawet znikały. Nawet jak się pojawiały, czy gdzieś w ogłoszeniach na giełdzie, niezależnie od jakiego stanu, to pamiętam te czasy, to był po prostu pewniak sprzedażowy. Więc znalezienie czegoś z małym nawet przebiegiem to był problem. Więc ja mogę powiedzieć, że siedzę w aucie nowym, bo moje doznania użytkowania to właśnie były w autach, które miały 400, 500, 600 przebiegu i to było po prostu normalne, na to się nie zwracało uwagi. Teraz szukamy aut, żeby miały do 200, że do 100 to już jest w ogóle coś niesamowitego, ale coś, co ma 56 tysięcy, to już jest w ogóle sztos. Więc w Mercedesie tak, zawsze patrzymy jeszcze na deskę, w jakim stanie jest. Czarne deski w Mercedesach wbrew pozorom mniej pękały, bo niestety to jest kwestia słońca, materiału i wbrew pozorom niebieskie deski pękały. Prawdopodobnie inaczej słońce przyjmowały, więc czarny tutaj nie ma takich delikatnych nawet pęknięć. One właśnie gdzieś w tym miejscu zawsze pękły, tutaj pękły, więc tutaj tego nie ma. Przełączniczki, jeżeli chodzi o ogrzewanie, tak samo widać, że się często zużywały.
Po tym można, no wiadomo, awaryjne <laughs> w tym aucie niezbyt często się włączało, więc ten przycisk nie będzie nigdy wytarty. Śmieję się, że jakby te, bo też sprzedawałem części do beczki, że jeżeli chodzi o przycisk awaryjnych, to pamiętam, jak sprzedawało się części do tych samochodów, to słuchajcie, przycisk od awaryjnych nie sprzedawało się dlatego, że on się popsuł, bo ktoś go, nie wiem, zużył od włączania, wyłączania, tylko on po prostu stanął. Ktoś na niego wylał herbatę, kawę, obojętnie co, i on po prostu stanął, ten przycisk. On się nie zużywał. Więc fajnie, bo się przypominają takie rzeczy z eksploatacji, ze sprzedaży części, jak to wyglądało. Tutaj mamy do czynienia z, tak jak powiedziałem, z silnikiem benzynowym i wbrew pozorom może nie ma jakiegoś tak dużego wyposażenia. Wspomaganie jest, ale trzeba pamiętać, że właśnie w tych samochodach w okresie ich świetności tam się długo czekało na te auta i jakby ludzie kupowali to, co było. To, co można było sobie domówić, po pierwsze było drogie, po drugie zwiększało jakiś tam czas dostawy. Więc często, dobra, zamawiam, byleby był szybciej, byleby stał, bo wszyscy chcieli tym samochodem jeździć. Tutaj z takich ekstrasów, jak ja to <laughs> nazywam, jest szerokie lusterko, słuchajcie. To nie był standard. Za to lusterko trzeba było dopłacić, bo w standardzie właśnie były wąskie te lusterka, za to trzeba było dopłacić. Dla mnie jeszcze taką ciekawostką dla wersji przedliftowej, uwielbiam ten rodzaj kierownic. Te nowsze, no już po prostu są nowsze, nowsze. Ale ta płaska deska, jak ktoś na to mówi, ma swój urok. To jest coś, co dla mnie osobiście, no moja pierwsza beczka była z 77 roku, tak, czyli ta jest z 78, to tamta była z 77 i faktycznie jakby sporo takich detali jest, jeżeli chodzi o porównanie. Co jeszcze najciekawsze? No ten niezniszczalny MBTEX. To widać po tym siedzeniu. To widać, że zresztą tak jak powiedziałem, czy to będzie miało 500 tysięcy, czy to będzie miało 200, to nie są naprawdę duże różnice w zużyciu. Oczywiście te sprężyny się wygniotą, ale jeżeli chodzi o sam materiał, to będzie idealny. Ale co jeszcze jest takie najciekawsze, właśnie a propos beczek, to tu w tym aucie te uszczeleczki są mięciutkie, naprawdę jest fajne. Tutaj się zawsze woda zbierała i tutaj gniło. Tutaj nie ma takich rzeczy. Widać, że to jest no, super zachowane. Te listwy też nigdy takie miękkie nie były. To są takie faktycznie bardzo elastyczne. Zresztą w ogóle już taka ciekawostka, że to już jest 78 i parę zmian zrobili, bo pierwsze na przykład beczki, słuchajcie, miały wąską tą listwę i można było poznać, z którego roku była ta beczka, to jest, czy to było 76 czy 7, bo one jeszcze miały taką wąską listwę. Właśnie od 77, 8, właśnie tak jak tutaj, zrobili już tą szeroką. Po co? Żeby zamknąć tą część, żeby woda jakby tutaj jak będzie chlapać, żeby nie wpadała do wewnątrz. Co jest jeszcze najciekawsze w tych Mercedesach? To. To jest to. Czyli kliknięcie właśnie. Kliknięcie tych drzwi. To taki był charakterystyczny klik tego, znaczy rozpoznawalny jakby po tym kliku ten samochód był, jak te drzwi się zamykały. Mógłbym tak klepać, klepać i klepać, żeby usłyszeć jeszcze raz ten dźwięk. Tak samo jeżeli chodzi o tył. Tu już jest bardziej głuchy i właśnie tak miało być. Więc nie, no po prostu jest piękny. Na co jeszcze bym zwrócił uwagę, jak ktoś szuka, czy auto ma mały przebieg, czy ten, w jakim, jak w ogóle, nawet jak ma mały przebieg, to jak było przetrzymywane, eksploatowane. Pamiętajcie zawsze, że w latach 70., 80. ogólnie te drogi były słabe. Też dlatego zawieszenie jakby w tych samochodach było troszeczkę inaczej konstruowane, nawet właśnie jakby przez to, że ma być felga mała, wysoka opona, żeby niwelować, jeżeli chodzi o nierówności na drodze. Jeszcze jedną rzecz Mercedes wymyślił, ale to za chwilę o tym powiem właśnie a propos niwelowania nierówności. Więc jak się spojrzy na taki samochód z małym przebiegiem, to te wszystkie listwy, chromy tutaj, te słupki, to jest niewytarte od krzaków. Tak, bo tak jak powiedziałem, to ogólnie dróg dobrych było mało i samochody jeździły wszędzie. I zawsze można poznać po tej części, że ta klameczka nie będzie przytarta, że ta listwa nie będzie przytarta. No bo tak jak powiedziałem, jeździliśmy po krzakach. I wiecie co? Najciekawszą rzeczą jeszcze, jaką można jakby w tego typu samochodach poznać, to to, jak się otwiera maska. Dlaczego? Bo to też będzie miało charakterystyczny klik. Dlaczego to jest ważne? Żeby posłuchajcie, nie wiem, czy uda się to uchwycić w tej chwili. Jak nacisnę maskę, to jest właśnie bą. I to polega na tym, że sprężyny są fajne, linka nie jest zatarta, a jednocześnie jest wszystko jak nowe. Ten samochód po odkryciu przez poprzedniego właściciela, bo to też tak można nazwać, wiadomo, że samochody, które mają tak mały przebieg, to ich się, no właśnie, one nie jeżdżą, one gdzieś zimują, stoją, gdzieś są przechowywane. Ten samochód po tak zwanym odkryciu przez ostatniego właściciela. Miał zrobiony przegląd zawieszenia, hamulce, silnika, wyjęty gaźnik, regulacja, pali na dotyk. Może w salonie nie będziemy jakby tutaj tego demonstrować, chociaż bardzo bym chciał, ale mogą nas zaskoczyć czujniki dymu, które <laughs> spowodują zraszanie od razu tych samochodów, więc może nie chciałbym tego ryzykować. Ale właśnie komora silnika w tym aucie jest oryginalna i tutaj, jak się zwróci na to uwagę, to ma być taki lekki macik, że właśnie te części, one tutaj wbrew pozorom te samochody rdzewiały, ta woda, rdza wychodziła jakby z tych części, że to jest tak troszeczkę, można powiedzieć, niechlujnie zrobiona, jakby widać właśnie, że ktoś to pędzelkiem pozabezpieczał, potem lakierował. I można powiedzieć, że brak rdzy lub jej posiadanie zależało od tego, jak dobrze tutaj to było zabezpieczone. Więc tutaj w tym aucie nie mamy nawet małego punkcika rdzy. To jest świetne. Naprawdę, naprawdę świetne. Więc od razu mi się przypomina, a propos właśnie, że jest wspomaganie w tym aucie, od razu mi się przypomina, że jak się sprzedawało części do beczek w latach 90., to tak najczęściej jakby pytaną rzeczą przez ludzi, którzy kupowali na giełdzie właśnie części, czy ma pan wspomaganie? Bo sporo wtedy samochodów było sprowadzanych do Polski, ale takich totalnie, totalnie bez niczego, po prostu golas, golas. No i sprzedawało się wspomaganie, czy to do benzyny, czy do diesla tak momentalnie, bo można było sobie jakby kupić takie auto na części w Niemczech, zdemontować dużo różnych, no i robiło się właśnie z tego jakieś pakiety i wspomaganie było jednym z pierwszych rzeczy, które się sprzedawało. Kolejne rzeczy to były takie jak lampy, atrapa, bo to zawsze gdzieś było zużyte, właśnie po tych 500-600 tysiącach. To się, można powiedzieć, już nie nadawało po tak zwanych słabych drogach, w sensie takim, że te lampy były mocno poobijane, ale lampy całej nie trzeba było kupować, bo nie wiem, czy jakby każdy wie, bądź no, to też opowiadam o różnych rzeczach, bo jakby nie każdy zna konkretnie dany model tak idealnie, że te spinki są po to, żeby bez problemu wymienić to szkło. To jest tak skonstruowane, że wykręcamy tą lampę, odpinamy sobie spinki, wymieniamy szkło, przecieramy i z powrotem sami zakładamy. Tutaj nic nie jest wklejone. To jest tylko uszczelka, trzeba ją tylko odświeżyć. Sam to robiłem, więc pamiętam i to było naprawdę takie szybkie, więc zbicie szkła w ogóle nie dyskwalifikowało <laughs> wymiany lampy, co w dzisiejszych czasach można powiedzieć, że jest to niemożliwe. Po prostu jest taka konstrukcja, że należy tą lampę wymienić w całości. Koniec, kropka. I jeszcze, żeby najlepiej, żeby nie była z zamiennika.
Więc to jeżeli chodzi o wnętrze tego silnika, jak to wygląda, naprawdę warto na to zwrócić uwagę, bo to mamy taki przykład auta, które wyjechało, zostało zabezpieczone różnymi środkami, żeby właśnie nie rdzewiało, aż czasami jak zanadto zabezpieczali. No i przetrwało do naszych czasów. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. A zanim pójdę do jeszcze tej jednej rzeczy, to zwrócę jeszcze na jedną rzecz uwagę. Mianowicie Mercedes jak konstruował, słuchajcie, swoje samochody, to często jest tak, że mówimy, że tym się super jeździło, że był bardzo wygodny ten samochód. Same takie pozytywne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że w którymś momencie inżynierowie stwierdzili, że skoro mamy w latach właśnie 60., 70. i dalej słabe drogi, to mamy skonstruować tak siedzenie, żeby ono utrzymało ileś takich naciśnięć. I idea była taka, żeby zrobić bardzo dobre zawieszenie, które niweluje po prostu słabe drogi, plus do tego bardzo dobre siedzenia, które dodatkowo jeszcze zwiększą komfort użytkownika. Czyli zawieszenie ma jedną część przenieść i siedzenia tak samo. Czyli żeby przy dłuższej jeździe nie bolał ten kręgosłup, bo też trzeba pamiętać, że no teraz to tak jak mówię, na to się nie zwraca uwagi. Ale właśnie tak jest, że dlaczego jesteśmy często zmęczeni po drodze? Bo nas boli kręgosłup. A dlaczego nas boli? Bo dostaliśmy ileś drgań z zawieszenia przez siedzenie w kręgosłup. No i w tym momencie się męczymy. Tak to jest normalne dosyć. A producent tu naprawdę poszedł w jakość, jeżeli chodzi o wykonanie siedzenia. Co możecie sobie często porównać z jakimiś innymi po prostu autami, gdzie wsiadacie, chwilę sobie pojeździcie i no, czujecie, czy to było komfortowe, czy niekomfortowe. Jeżeli chodzi jeszcze o ten samochód, pokażę jedną ciekawą rzecz. Zawsze pamiętam, że to sprawdzałem, już tak nawet z ciekawości, że się wchodziło do takiego auta, które było na sprzedaż, czy to może tak będzie lepiej widać, że się wchodziło do takiego auta i patrzyło, jak ta tylna półka wygląda. Oczywiście w lepszych wersjach mieliśmy tutaj zagłówki, te zagłówki, no wow, sam dokładałem nawet do swojego, ale miałem dostęp do części, to mogłem sobie na to pozwolić. Ale słuchajcie, zawsze sprawdzałem jedną rzecz. Czy jest oryginalna apteczka? To mnie zawsze fascynowało, że w tamtych latach w polskich samochodach te apteczki były, nie były, poniewierały się gdzieś po samochodzie, a w Mercedesie było to właśnie w takiej fajnej puszeczce.
No, jest to dosyć interesujące, że jakby producent też z góry założył, gdzie mamy tego szukać. Ma być na wierzchu, nie wiem, jaki jest wypadek, cokolwiek. To jest pyk, przez szybę mamy się dostać, szybko wyciągnąć, udzielić komuś pierwszej pomocy. Więc naprawdę, naprawdę szacun za tego typu rozwiązania. Zresztą to, co powiedziałem, ten samochód dzięki temu zmotoryzował cały świat, bo miał sporo takich rozwiązań, które wszędzie, w każdym miejscu się po prostu sprawdzały. No, jeszcze jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, podsufitka. Teraz jak na nią patrzę, ewidentnie tu nikt nie palił, nikt z brudną głową nie siedział, po prostu jej nie zużył, bo to, no, to też jest dosyć ciekawe, że jakby w każdym aucie, jaki byśmy nie mieli przebieg, cokolwiek, w jakim stanie by nie było, to warto zwrócić na takie rzeczy uwagę, że pewne, znaczy tego się powiedzmy nie da odtworzyć, tak? Okej, ten materiał jesteśmy w stanie w miarę podobny współcześnie kupić, wymienić tą podsufitkę, ale tak, po pierwsze nie będzie leżeć tak jak potrzeba, dużo pracy potrzeba to zrobić, żeby to tak wykonać. Niejednokrotnie odpinanie boczków, słupków i tak dalej zawsze się kończy jakimś, można powiedzieć, bezpowrotnie ułożeniem tego plastiku, no bo po tylu latach on się zawsze będzie dopasowywał do słupka, a potem się odkształci przy zdjęciu, założeniu, więc zginie już nam coś takiego. Więc zwracacie uwagę jeszcze na podsufitkę. Naprawdę polecam, bo jest to jedna z tych rzeczy, która pokazuje, jaki był użytkownik przed nami. Pokażę Wam jeszcze bagażnik. No ale co jeszcze? Zanim go pokażę do środka. A właśnie, to skrzypienie tych sprężyn <laughs> jest niesamowite. One zawsze tak skrzypiały, to niezależnie jaka to była wersja, więc to jest świetne. Tak, jest niezłe. No i to klapnięcie, tak, bardzo, bardzo charakterystyczne. Ktoś, kto miał beczkę x lat temu, na pewno zrozumie to, co ja w tej chwili pokazuję, że można się tym zachwycać, bo jak wtedy porównywaliśmy ten samochód jeszcze z innymi, no to ten był no, taką precyzją, precyzją wszystkiego. No, niesamowite pod tym względem. No i wracając do bagażnika, zobaczcie. Tu nikt nic, prawie można powiedzieć, nie woził. Zawsze te plastiki od wsuwania czegokolwiek, one się zawsze zużyją, będą wytarte, pęknięte, no bo tak jak powiedziałem, ten samochód służył do pracy, więc to się zawsze robiło szybko. Ta wykładzina zawsze od czegoś była porwana, uszkodzona, bo coś ciężkiego tutaj było rzucone, a tu jest no wszystko nowe. Ta wykładzinka, jak się ją dotyka, jest po prostu elastyczna. Nie, nie jest wymieniona. To jest oryginalna wykładzina. Zobaczcie, ma załamania nawet na bokach. No tak jak powiedziałem, no można się tym zachwycać, ale jak dużo się widziało, że takich zużytych po prostu samochodów, to naprawdę tym można się zachwycać.
Oryginalny komplet kluczy w oryginalnym pokrowcu. Naprawdę niezłe, niezłe. No i te boczki też to widać, że one są niezużyte, niepołamane, bo też pamiętam ze swojego doświadczenia, zawsze się coś tutaj wrzucało i tak wrzucało się po prostu na boki różne rzeczy. I one po prostu z czasem popękały. Więc tutaj nie ma. Tu jest nowe. No, naprawdę jest co podziwiać w tym samochodzie. Tak, to jest ten dźwięk. Pokazałem już dużo. Co bym Wam jeszcze pokazał? No, przy Mercedesach w ogóle jeszcze się zwraca na jedną rzecz uwagę, na listwy. Te są właśnie nawet takie nieporysowane, nic z nimi się nie dzieje. Ja wiem, że na przykład te tylne listwy zawsze one gdzieś tam dostawały, bo człowiek jakby się pasował w jakieś dziwne miejsca i powiedzmy te listwy często, zwróćcie uwagę na to, że są tu tak delikatnie, delikatnie puknięte, no bo właśnie gdzieś się ktoś tam pasował. Pamiętam, że sam stuknąłem taką listwę. To jeszcze jak tata miał ten samochód, to sam stuknąłem, nie powiem w co. <laughs> Więc zwróćcie uwagę na takie listwy. Ja tak tu się zachwycam, ale jakby się sobie porównywali z innym egzemplarzem, to można powiedzieć, że będzie to samo. Przednie, wbrew pozorom, one się nie zużywały, bo jakby panowało się jako kierowca, panował nad przednimi, zresztą lekko są tak wciągnięte, one się tak nie zużywały. Fakt faktem, że wiecznie brakowało przednich, bo zawsze jakieś mniejsze, większe stłuczki te samochody miały, więc przednie listwy odskakiwały, bo tutaj jest tak, że przednia listwa jest tylko na spinkach i ona przy jakimś uderzeniu odskakuje. Tak, to jest to możliwe. Sam też swoim kiedyś stuknąłem z przodu i nic się nie stało, ale listwa mi odpadła. A potem ją tylko kliknąłem, z powrotem weszła na miejsce, ale tylna ma śrubkę. I ta śrubka jest od strony właśnie bagażnika i często jest też tak, że... A, najważniejszą rzecz chciałem powiedzieć. Te listwy, słuchajcie, w latach 90., w 80. też, ale w latach 90. oni kradli. Bo one zawsze były drogie. Nie dość, że były niedostępne, zawsze były drogie, więc mając takiego Mercedesa, <laughs> jak się zostawiło w dziwnym miejscu, to można <laughs> powiedzieć, że można było przyjechać do domu bez listew, oprócz tylnej, bo tylna właśnie była na śrubkę i często jak złodzieje ściągali te listwy z tego auta, to tą tylną nie wiedzieli, zapominali, próbowali ją zdjąć i po prostu zostawała wygięta listwa. Sam ze 2-3 takie samochody niestety jakby widziałem. Więc ta tylna listwa zawsze była najdroższa, zawsze była bardziej zużyta, obita i tak dalej, właśnie ze względu na to, że najszybciej poddawana była uszkodzeniu, a jednocześnie jak ktoś się próbował do niej dobrać, to po prostu no, niechcący ją niszczył. Więc to tak zwracam uwagę, jakby ktoś chciał poznać historię auta, który chce obejrzeć, kupić, zwróćcie uwagę na listwę. Taka ciekawostka.
Więc cóż, można się zachwycać, zachwycać na temat tego auta. Naprawdę jest nad czym i tutaj jakby nie mówię tak bez przekonania, ja mówię właśnie z dużym przekonaniem, jak dobre jest to auto, właśnie ze względu na to, jaki jest to stan. Jeżeli ktoś chce się przenieść do lat 70., 80. i mieć do czynienia z nowym Mercedesem, to naprawdę ma okazję. Naprawdę ma okazję zobaczyć, w jaki sposób te samochody właśnie zostały wykonane, zrobione, a jednocześnie w tym modelu, konkretnie w tym egzemplarzu, czas się zatrzymał na tych 56 tysiącach. Czyli może ktoś kupić samochód i nadal nim jeździć, ile chce, można powiedzieć, i zobaczyć, jak to było wszystko dopracowane, jak to było dobre, jak te drzwi klikały, jak klapa, maska, jak to wszystko było spasowane. Więc zapraszam wszystkich do obejrzenia tego samochodu, do przejechania się i porozmawiania o zakupie. No i na koniec pokażę to, co właśnie też uwielbiam w tych autach, jak klika po zamknięciu maska.